Dzisiejszym gościem jest prezes Instytutu Pamięci Narodowej, pan Jarosław Szarek. Panie prezesie, proszę powiedzieć, dlaczego powinniśmy pamiętać i czcić Brygadę Świętokrzyską?
Wiązankę kwiatów od sekretarza Instytutu Historycznego Nurtu Niepodległościowego imienia Andrzeja Ostoja Owsianko składają prezes pan Andrzej Chyrek oraz członek zarządu pan Krzysztof Landsman.
Brygada Świętokrzyska jest częścią naszej historii, częścią ruchu narodowego, który był w konflikcie z władzami czy Polskiego Państwa Podziemnego, czy rządu polskiego na emigracji. Mieli inne koncepcje polityczne, ale ich celem była niepodległa Polska i w imię tej walki
Wiązankę kwiatów od Stowarzyszenia Filistrów Polskich Korporacji Akademickich składa delegacja, której przewodniczy prezes pan Aleksander Rostocki.
ponieśli ogromne ofiary. Są częścią naszej pamięci narodowej. A sama Brygada Świętokrzyska, no, największa jednostka partyzancka, która wyszła z okupowanego kraju, przedostała się na zachód, została przyjęta z honorami przez wojska amerykańskie.
Wiązankę kwiatów od Solidarności Walczowice składają pan Piotr Żylicki, pan Paweł Stupiński oraz pan Bolesław Guzowski.
Szli, żeby dalej podjąć walkę, tym razem już z nowym ciemiężcą, czyli z komunizmem. I historia przyznała im rację, a z racji tego, że byli formacją, wywodzili się z nurtu bezkompromisowego wobec systemu sowieckiego, komunistycznego, przez kilkadziesiąt lat stosowano wszystko, aby ich imię zohydzić, aby skompromitować.
Wiązankę kwiatów od Towarzystwa Gimnastycznego Sokół z Knurowa składa delegacja, której przewodniczy pan Dawid Hawryluk, prezes Związku.
W niepodległej Polsce oni wracają do głównego nurtu naszej pamięci, ponieważ jak to kilka lat temu już w swej uchwale zaznaczył Sejm, dobrze zasłużyli się niepodległej Polsce.
Wiązankę kwiatów od Fundacji imienia generała George'a Pattona składa pan Krzysztof Węgrzycki, prezes.
Przeciwko temu powrotowi, przeciwko docenieniu protestują środowiska lewicowe. Dzisiaj tutaj za grobem nieznanego żołnierza grupka osób pod wodzą pana Sienkiewicza, byłego ministra, oskarżała Brygadę Świętokrzyską o kolaborację z Niemcami. Czy to są bezpodstawne zarzuty?
Są dokumenty, są opracowania historyczne, które dokładnie opisują, jak było. Czy rozmowa z kilkoma niemieckimi oficerami, żeby przejść na zachód, jest kolaboracją. O kolaboracji z Hitlerem mówili już kilkadziesiąt lat temu komuniści. Komuniści, którzy swój program mieli wpisane kolaborację ze Związkiem Sowieckim i konsekwentnie Ich celem była likwidacja niepodległej Polski. Istotą komunizmu było stworzenie nowego człowieka, czyli likwidacja wszystkiego tego, co Polskę stanowiło, naszej kultury, chrześcijaństwa. To był cel komunizmu. To się nie powiodło, bo był potężny opór, ale walka z tymi wszystkimi, którzy nie chcieli się poddać komunizmowi, sowieckiej dominacji, była bezwzględna. Elementem tej walki była propaganda. Przez dziesiątki lat, w setkach tysięcy, w milionach egzemplarzy ukazywały się książki, wydawnictwa, które w kłamliwy sposób opisywały dzieje Brygady Świętokrzyskiej. Dzisiaj to już wiemy. No, niestety są nadal środowiska, ludzie odporni na fakty. Taka jest współczesna rzeczywistość. Ale najważniejsze, żeby stać po stronie prawdy, bo ona zawsze zwycięża. A sam komunizm przez rok 20 przeciwko niepodległej Polsce, po drugiej stronie, później lata 20, 30, działania na rzecz destrukcji państwa polskiego, zakładanie bomb, destrukcja w Wojsku Polskim, a później lata 30, 36 rok, udział w stalinowskim planie, w komunistycznym planie podboju Hiszpanii, zniszczenia tej niezwykle bogatej kultury europejskiej, chrześcijańskiej. Później po 39 roku znamy tą historię i lata formacja, która miała konsekwentnie walkę z niepodległą Polską, ale żeby też zwyciężyć, trzeba było zniszczyć fizycznie przeciwnika, ale też zapanować nad umysłami i nad językiem.
Szanowni Państwo, uroczystość przy grobie nieznanego żołnierza zakończy odprowadzenie wojskowej asysty honorowej oraz pocztów sztandarowych.
I to jest najbardziej trwała spuścizna po systemie komunistycznym, że im się w części udało odwrócić znaczenie pewnych pojęć, ale powoli przywracamy ten ład.
Toczymy bój o prawdę historyczną. Bardzo dziękuję też za całą działalność Instytutu Pamięci Narodowej.
Dziękuję bardzo.